Słuchajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku wrócę tam, wrócę w tą miejscówkę, gdzie znalazłem bazę Huggy'ego Wuggy'ego. Drodzy widzowie, musicie zostawić łapkę w górę, o taką o, w górę, ponieważ ja robię wyścig do tamtej kartki, która tam leży, patrzcie. Tam jest ona i ja właśnie do niej będę dobiegał. Zobaczymy, kto będzie szybszy, czy wy, czy ja, zostawiający łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. Szybko musicie zostawić, bo wbijamy już siedemset tysięcy subów. Szybko, szybko, więc dobra, drodzy widzowie, trzy, dwa, jeden, okej, dobra, robimy wyścig i patrzcie, co my tu mamy. Mamy kartkę i to jest ta kartka z mapą. Mieliście wbić cztery tysiące łapek w górę, no to otwieramy, idziemy po skarb. Słuchajcie, nie wiem, co tam jest, skarb Huggy'ego Wuggy'ego albo coś. Zobaczcie, tu mamy mapę. Dokładnie, tutaj jest narysowana. Patrzcie, że mamy ślady, które prowadzą gdzieś. E, do, to prawdopodobnie jest ta baza. Tutaj mamy narysowane, że dwa metry i kopać. Okej, a tutaj mamy idź tam. <laughs> O, trochę się dygam, ale okej. Możemy tam pójść. E, no i ta baza prowadzi w tą stronę, słuchajcie, tutaj. E, jestem niedaleko jakiegoś miasta. Nie wiem, gdzie jest dom Smileslow. Słuchajcie, czy ja mam iść do domu Smileslow? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Najlepiej by było po prostu sprawdzić dokładnie wszystkie rejony. Bo jak widzicie, jestem obserwowany przez Huggy'ego Wuggy'ego. Czy on gdzieś tu w tych krzakach siedzi? Tego nie wiem. Ostatnio był, pojawił mi się, ale no trochę się dygam, powiem wam szczerze. Dobra, szukajmy jakichś śladów. Mm, tutaj dookoła nic nie ma. Jak widzicie, tu są jakieś chaszcze, które w sumie nie wiem, czy coś, coś nam pokażą, czy, czy zobaczymy cokolwiek. Ale najlepiej by było, słuchajcie, się rozglądać. Dobra, przejdźmy. Patrzcie, tutaj jakieś gałęzie. Okej. Ej, jest. Mamy to, patrzcie, tam jest kartka. Co jest napisane na niej? Odejdź. Ej, czyli faktycznie on tutaj gdzieś musi być. Dobra, bierzemy szerokokątny, słuchajcie, będziecie lepiej wszystko widzieli. Dobra, a ja biorę tą kartkę, wezmę ją, zgniotę sobie. Słuchajcie, idziemy w tamtą stronę, czyli do bazy Huggy'ego Wuggy'ego. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę oraz subskrypcji na tym kanale, ponieważ naprawdę, naprawdę yy, dużo się ostatnio dzieje i mam nadzieję, że uda mi się odnaleźć, yy, nie wiem, Smile'a, ale Huggy Wuggy to jest naprawdę przerąbane. On gdzieś tutaj cały czas łazi, tylko nie wiem dokładnie gdzie, jak i po co. Dobra, może przejdźmy dalej. Słuchajcie, muszę tutaj na kucaka trochę iść, bo jest dużo, dużo krzaków. Tylko nie wiem do końca, co by można było tutaj spotkać. O, dobra, szukamy jakichś kolejnych wskazówek. Na razie nic nie widzę. Nic nie widać, na razie tutaj nic nie ma. Dobra, przejdźmy jeszcze dalej. Okej. Dobra, ale wy, na najważniejsze, słuchajcie, jeszcze jedno. Y, musicie zostawić tajny, nasz tajny kod w komentarzach, słuchajcie. Czy wy pamiętacie, jaki był nasz tajny kod? Y, już wam pokazuję, patrzcie.
Dobra, kto zgadnie, to słuchajcie, napiszcie w komentarzach. Zobaczymy, kto, kto śledzi i kto wie. Także lepiej napiszcie to. A ja tutaj mam kolejną kartkę. Dobra, sprawdzamy. Słuchajcie, zawróć. Zawróć. Nie, serio? Nie wiem, czy zawracać, czy nie. Lepiej by było po prostu się przejść tam, no, sprawdzić. Nie można tak się poddawać. Aha, i patrzcie, mam coś dla was. I love you, I love you. <laughs> Serduszka Milka, patrzcie. <laughs> Jaka opaska, dobra. Co by było tutaj? E, na razie nic nie widać dokładnie. E, dalej te krzaczory, wszędzie krzaczory i więcej krzaczorów. No nie, no nie. No cały czas z tymi krzakami to ja będę tak łaził, to jeszcze jakieś kleszcze dostanę czy coś. No w sumie jest zima, to zimno. E, zimy jeszcze nie ma, ale jest bardzo zimno. I jest śnieg, no i to prawdopodobnie kleszczy nie ma. Dobra. Tą ścieżką ostatnio szedłem, tutaj, o tam, w tamtą stronę, ale chyba skuszę się, żeby pójść w tą stronę. Tutaj mamy ścieżeczkę zrobioną, wydeptaną i ona prowadzi na górę. Tylko trochę się cykam, bo nie wiem, czy on gdzieś tutaj może być, ten huggy wuggy cały. E, najlepiej by było się rozejrzeć dookoła. Jeszcze tutaj nie szedłem, powiem wam tyle, więc to jest nowa jakaś lokacja. Dobra, idziemy. Pomału pod górkę, żeby tak się nie zwalić, bo jest mega ślisko, uważajcie, na, na, naprawdę. Jest bardzo, bardzo ślisko. Dobra, widzę tu coś. Ale Huggy'ego Wuggy'ego jak nie było, tak nie ma. Yy, dobra. Nic nie widać, dobra. Czyli możemy sobie przejść dalej. Rozglądajmy się, bo są kolejne jakieś chaszcze. I to wszędzie są te chaszcze. Jest wszędzie tak szaro, buro, ponuro, prawda? Zima. Ej, kto z was lubi zimę? Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, kto lubi zimę. Ja w sumie lubię, bo są święta i prezenty i tak dalej. <laughs> Ale jest zimno, brrr, naprawdę zimno. Okej, a jakbym tak chodził jak w Minecrafcie, patrzcie, z rączką. Cyk, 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 cyk. Okej. Bo weźmy tutaj, sprawdźmy. Ty, patrz, kartka kolejna. Dobra, cyk. Okej. Jak już chcesz tutaj iść, to musisz to zobaczyć. Yy, ale to, co jest tam dalej. Jak chcesz, jak już chcesz tutaj iść, to musisz to zobaczyć. Dobra, ja oczywiście gniotę, zabieram to ze sobą. Ej, ale ja co chcę, chcę zobaczyć. Huh. Mega dziwne, dobra. Ej, tutaj coś jest. Patrzcie. Jest jakaś lokacja kolejna. Wow, wow, wow. Patrzcie, tutaj ktoś stolik normalnie miał. Yy... Ja cię nie mogę, patrzcie, tutaj jakieś coś, jakieś yy, normalnie yy, siedzisko ktoś sobie zrobił z yy, kraty. <laughs> Dobra, tam jakieś wiaderko. Okej. Nie, no to, to, to jest przerąbane, słuchajcie. Wow. Mocna miejscowa, patrzcie na to. Ty, ale czy coś tam jest pod spodem? Czekaj, sprawdzimy.
Okej, kolejna kartka. Mam zagadkę. Jak odgadniesz, to powiem ci, kto jest z tobą w prawdziwym życiu. Jakby słyszałem coś za mną. Nie? Ej, ma zagadkę, tylko co to za zagadka? Czekaj, mam zagadkę, jak odgadniesz, powiem ci, kto jest z tobą w prawdziwym życiu. Ty, no to mega dziwne. Kto jest ze mną w prawdziwym życiu? Wszyscy są, ale... Nie wiem, ale co za zagadka? Gdzie ją szukać? Słuchajcie, może gdzieś tutaj? Znajdę ją w tych krzakach, tą zagadkę? Yy, ile jest liści na drzewach? No, zero. <laughs> Nie no, są, patrzcie, pojedyncze. Jakieś tu, tam. No ale to już zeschłe takie, że nie żyją już. Dobra. Przejdźmy może tutaj. Eee, czy jest gdzieś ta zagadka? Nie widać jej. Słuchajcie, nie ma żadnej zagadki. Tam jest coś, a to jakieś butelki plastikowe. No śmieciarze normalnie, no. Nie wolno tak. Patrzcie, a tutaj ślady kolejne. Bez kitu, patrzcie. I tutaj jakby jeden ślad był ślizgnięty. A tu mamy, to są chyba psa. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj psiaka, pimpka. Dobra, nie widzę więcej, ale... Dobra, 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 dobra. Czekajcie, a tutaj pod tą, pod tym czymś czy coś jest? Może... Jest, patrzcie! Ej, bez kitu. Jedna rzecz, mam kartkę, ale patrzcie na to. To było w tym miejscu, a jak przesunąłem, to okazało się, że to było tutaj. Czyli ktoś musiał tu niedawno być. Zobaczcie, tutaj nie ma śniegu w ogóle. Nie ma śniegu, a to stało tutaj. Czyli jakby nie na śniegu. Widzicie? Ej, to ewidentnie ktoś tutaj musiał być. Bez kitu. Dobra, ale mam tą kartkę. Nie wiem, czym ona jest. Yy, to jest jakiś labirynt. Ej, bez kitu. Może musimy to przejść. Słuchajcie, labirynt. Mm. Dobra, ja mam zacząć tutaj, tak? Czyli tutaj pójdziemy. Tu, tu, tu. Nie, tu się kończy. Dobra, czyli w tą mańkę. Pójdziemy tutaj, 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 tutaj. Nie, się kończy. Dobra, tu, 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 tu też się kończy. Czyli tu idziemy, tu, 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 tu też się kończy, tu. Nie! O ja, dobra, tutaj też nie. Pójdziemy tak, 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 tak. Tutaj w górę. Tu, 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 tu. Jest, mamy. Dobra, słuchajcie, jeśli ktoś z was odgadnie ten labirynt, to gratulacje. Mi się udało, za, chyba za trzecim razem, ale szczęście miałem. Okej, dobra. Eee, dobra, to to możemy to chyba już zniszczyć. Do wody. Tak o! O! Dobra, i teraz słuchajcie, no jeśli odgadłem tą Tą, tą, tą zagadkę. No to najlepiej by było po prostu e, ogarnąć gdzie. Czekajcie. Ej, ktoś tutaj jest? Czekajcie, odłożę telefon. Albo wezmę, bo jeszcze ktoś mi ukradnie. Dobra, to jakby słyszałem coś z tamtej strony. Ty, jakby ktoś był w tym miejscu, gdzie ja wcześniej byłem. Dobra, podejdziemy trochę powolutku. Serio, trochę się dygam. Naprawdę tutaj to jest przemocna miejscowa. Nie? Dobra, idziemy. Ty, jest kartka. Ty, ktoś tutaj był, naprawdę. Ej, dobra, co tu jest napisane? W prawdziwym życiu są twoi przyjaciele. Moi przyjaciele kto? Smileslow? I kto jeszcze? Ej, widzowie, kto jeszcze jest w prawdziwym życiu? W prawdziwym życiu są twoi przyjaciele. Dobra, gniotę to, żeby mieć, nie mieć dowodów. Dobra, spoko. Naprawdę git. Czekajcie. Ale mi zimno, powiem wam, w łapy normalnie przemocnie zimno. Okej, ej, teraz się jakby trochę ciemno zrobiło. Dobra, przyjdziemy tutaj. Ej, dobra, bez kitu, słuchajcie, tutaj mamy kolejną jakąś kartkę. Tylko yy, nie wiem do końca, co to jest. Okej. Jeśli, słuchajcie, tutaj będzie smileslow i ktoś jeszcze, nie wiem, no to normalnie zwiewam stąd. Okej, słuchajcie, mamy kartkę i tu jest napisane, uwaga, smileslow i Lemon Demonka. O kurde, czyli oni są w prawdziwym świecie. Słuchajcie, czy coś im grozi? Drodzy widzowie, jak widzicie, jest napisane normalnie na kartce, jak byk. Normalnie o tak o, smileslow i Lemon Demonka. Słuchajcie, zostawiajcie łapy w górę oraz subskrypcję na tym kanale. Nie wiem, no to jest najważniejsze, żebyście zostawili suba i łapkę w górę. <gasps> Huggy Wuggy tu stoi, nie, uciekam! Uciekam, uciekam!